Chodź No dobrze, dobrze, dawaj, dawaj, podaj, podaj, tutaj jest masz! <grym, <grym, dobra, jest raz i świetny, ale piramidka to... <grym, <grym, dobra, dobra. Dobra. Dawaj, dawaj, na, na. następny, następny. Uważaj, a co, co ty masz na głowie? Chodź, chodź, weź mu pomógł. Pomóż mi coś. No prezent z głowy masz, prezent masz z głowy. Kochane elfy. Garociu. Jak widzisz mamy tu całą masę pracy przecież za chwilę. Wigilia, twój prezent już gotowy, ale musimy jeszcze wszystko zapakować na nasze stanie. Tak, tak do roboty. Garociu. Widzisz to co ja? Co ja tu mam z tymi urwisami? Czy to przypadkiem lista dzieci, do których mam dzisiaj zawieść prezenty? No, tak, tak. Chyba wszystko się zgadza. Mam twój adres, ale momencik, sprawdźmy jeszcze, gdzie to jest. Yy, tak, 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 tak. Zobaczmy. Hmm, moja nawigacja mówi mi, że tutaj mam zawieść prezenty kojarzysz to miejsce? A? Sprawdźmy, kto tam mieszka. A, to nie ten guźnik. Po co to się wyprawia? Co ja zrobiłem? A? Ha, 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 to chyba turbo doładowanie moich sań, ha. Dobrze, dobrze. A, to ten guzik. Dziękuję ci, śnieżynko. A, to ty. Już wszystko się zgadza. Na pewno do ciebie trafię. O, to chyba twój prezent. Ale jeszcze chwilkę musisz poczekać. Dobrze, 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 już wszystko wiem. Zaraz będziemy ruszać. Gotowe prezenty mam z tyłu. Do zobaczenia za moment. Wesołych świąt. Papa! Pa.